Z Bractwa Stali. A czy on ma coś ciekawego do powiedzenia? Nie. Strzeże się diabła drzemiącego w ruletce. I tak nigdy nie korzystałem zbytnio z tej opcji hazardu. Zatem nie przejmuję się tym. Dobra. A, dobra. On był tutaj. A ja nie mogę przejść pewnie. Mogę przejść. Super. Pogubiłem się? Główny logistyk, nie na P. Rany, co mi się ubzdurało. Dobra, gdzie ten główny logistyk? Logistyk. A, tutaj jesteś, dziadu. Trochę dalej. Nie, wszyscy, wszyscy! God damn it. O rany, to była nieco męcząca misja. Na pewno będę ją sklejać bardzo, bardzo długo. Ze względu na to, że Fraps pociął to, ponieważ wyłączałem go przed każdym wczytaniem. Okej, można z nim pogadać na zakończenie?
Dobra robota. Zaniosę to na miejsce i pozbieram ciała złodziei.
Pozbierasz ciała złodziei?
Może byś tak wrócił do bazy i skończył tę sprawę z robotami.
O rany. Jaki on jest diablo uprzejmy. Spadaj. A, przepraszam. Czy on handluje za blaszki?
Dobra robota.
Dobra, cicho siedź. Blaszki, okej. W zasadzie to mi się by bardzo przydało.
Dobra robota.
Ta, bla, bla, bla. Bardzo by mi się przydało pohandlować z nim za blaszki, które mi są kompletnie niepotrzebne. 5, 1, 4, 8. Co, za mało? A, 84. <laughs> Dobra. Jeszcze 40 dopłaty. Dobra, masz trochę ekstra. Nie obchodzi mnie to. Miło, że za blaszki. To trochę niecodzienne. Powinien mieć kartę bractwa.
Spocznij, żołnierzu.
Dobra, nieważne.
Pancerze wróciły, a tamci złodzieje nic już nie ukradną.
No to prawda.
Dobra robota. Ciała tych szubrawców wystawimy ukrzyżowane na obrzeżach Quincy, razem ze strażnikami, którzy mieli wtedy wartę.
Rany.
Nasi inkwizytorzy zatrzymali przyjaciół i krewnych przestępców.
Inkwizytorzy?
Zostaną umieszczeni w obozach dla internowanych. Sprawdzimy, czy ktoś z nich wie o słabych ogniwach w naszym systemie bezpieczeństwa.
Słabe ogniwa? Rany.
Potem zostaną przeniesieni do obozów pracy, żeby nikt nie rozpuszczał plotek.
Totalitaryzm. Okej.
Najwyższy czas, żeby ludzie ponosili pełną odpowiedzialność za swoje działania.
Pełną odpowiedzialność.
Odmaszerować.
Dobra, to mi nieco kojarzy się z totalitaryzmem niż z normalnym prawem. Nie no, bractwo nie jest normalne. Ale żeby aż tak? No dobra, wracamy do bunkra. Nie, spadaj. No cóż, to było wszystko w tej sesji. Zagrajmy Fallout Tactics. Była ona bardzo długa. Jestem nieco zmęczony po niej. Psychicznie przynajmniej. Jeszcze w życiu nie widziałem tylu śmierci. No, mam nadzieję, że wam się spodobała, choć trochę. To był LavosCore i no cóż, życzę wszystkim widzom miłego dnia. Do zobaczenia w następnej sesji.